dziesiątego maja, niedziela, rozpoczynamy analizę weekendową. Rozpoczynamy oczywiście od indeksu W I G dwadzieścia. <clears throat> Jak widzimy na wykresie tygodniowym cały czas od czterech tygodni właściwie znajdujemy się w pewnej takiej konsolidacji. Ten tydzień to mała spadkowa świeca z dość wyraźnie ponad dwukrotnie dłuższym dolnym cieniem, a więc tak zwany pin bar. Jednak oczywiście no, do pełni szczęścia brakuje tego, że jest w kolorze czarnym, a nie, znaczy nie jest w białym kolorze wzrostowym. Ale jakby nie było, jesteśmy tutaj w pewnej konsolidacji, która, która no, czekamy na jej wybicie, aczkolwiek wybicie, wybicie w dół moim zdaniem mogłoby przynieść jakiś znaczniejszy profit, natomiast samo wybicie w górę może być czymś no, niezbyt spektakularnym. I już tłumaczę dlaczego. No, przejdźmy na wykres dzienny. Na wykresie dziennym widzimy to, o czym już niejednokrotnie wspominałem. Cały układ, który odnosi się w tej konsolidacji, to jest trójka w dół, wyjście też jak gdyby trójką tutaj na wyższy szczyt i znowu spadek do niewybijający tego tutaj dołka. Tak? Tego dołka tutaj nie wybija. Mam minimum, czyli te tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery. Na dole tego tutaj spadku, który jest taką ewidentną trójką, kończy się nam, ma, powstaje układ harami. Zwróćmy uwagę, na tej czarnej świecy spadkowej dochodzą, nie wybijającej minimum, mamy wyraźnie większy obrót. Na tej kolejnej mamy mały obrót, mniejszy obrót, a więc układ, jeśli chodzi o formację harami na wzrost, jest tutaj prawidłowy, bym powiedział. Natomiast no, faktycznie potrzeba jak gdyby potwierdzenia i tego potwierdzenia nie było w piątek. Obroty są, no, można powiedzieć, żenująco niskie, ale tutaj odpowiedź jest jasna, tak? No, Londyn nie działał, święto bankowe w Wielkiej Brytanii, w związku z tym e, tego jednego z największych kapitałów po prostu nie było na rynkach. Dlatego też trzeba z cierpliwością czekać na to, co pokaże nam nowy tydzień, aczkolwiek tak jak patrzymy na cały wykres dzienny, tutaj od tego dołka, który mieliśmy w połowie marca, no to w tej chwili takim, powiedziałbym, elementem podstawowym, dla mnie bazowym, jest to, iż jesteśmy tu w jakiejś takiej korekcie, bym powiedział, pędzącej. No przede wszystkim znaczenie ma tutaj układ, który na nowy szczyt wybił nam tutaj trójką, nie, tu nie ma żadnego impulsu, czyli to jest jakaś większa moim zdaniem korekta. Więc teraz pytanie, E, czy aby na, czy zdołamy? No, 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 rachunek jest, sprawa jest, uważam, wydaje się być prosta. To znaczy się, jeżeli zostanie potwierdzona ta formacja Harami, a nie zostanie wybity w cenach zamknięcia dołek, czyli minimum tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery, no to powinniśmy ze spokojem, znaczy ze spokojem, no patrzeć cały czas do góry i tutaj do poziomów tamtych tysiąc siedemset, do około tysiąc siedemset pięćdziesiąt, czy, czy może ciut niżej, a może ciut wyżej, no ale w tym kierunku powinniśmy, powinniśmy się poruszać. No i to wtedy świadczy też o tym, że no tutaj jakiegoś, moim zdaniem, większego potencjału wzrostowego w tej chwili nie ma. Ale rynek oczywiście może nas zaskoczyć i, i możemy mieć tutaj jakiś, nie wiem, no coś, co pozwoli dalej rosnąć. W każdym razie na tę chwilę nie, wy, nie mamy wybitego dołka, w związku z tym mamy tutaj układ, który odpowiada technicznie, można by powiedzieć wręcz idealnie korekcie pędzącej. Podstawowy scenariusz to jest wyjście na poziom tutaj, tak jak powiedziałem, na nowe szczyty, wybicie, podążanie w kierunku tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Ja dzisiaj wyjątkowo zwrócę jeszcze uwagę na, bo tak mi się to fajnie wszystko, że tak powiem, złożyło, jak, jak, jak niechcący popatrzałem na to, na wykres intra, ale intra właśnie naszych kontraktów. Zobaczmy, tu jest ten spadek, który zakończył się klinem, powstała piątka, tylko tak jak tutaj widzimy, no to jest coś, co no, wypełnia, że tak powiem, znamiona dużej korekty pędzącej, ale do czego zmierzam? Ten dołek wybił tutaj <clears throat> ostatni potwierdzony dołek w tym ruchu wzrostowym, w tej trójce. W związku z tym w tej chwili spodziewałbym się ruchu w górę po niedzieli, ale bardzo ważne rejony to tutaj jest sześćset dwadzieścia pięć, sześćset trzydzieści. Dlaczego bardzo ważne? Po pierwsze, poprzez to wybicie dołka tutaj mamy strefę na koronę. Po drugie, mamy tutaj zniesienie pięćdziesiąt procent całego spadku. I po trzecie, mamy mnóstwo nachodzących na siebie geometrii z równością tego ruchu po korekcie do osiemdziesięciu czterech, z równością tego otwarcia wysokiego w piątek, zejścia tutaj na minimum i teraz równość jeden do jeden wypada niemalże idealnie w tym samym miejscu. Czy nie jeden do jeden, tylko przepraszam. E, tak, tak, jeden do jeden. Do tego mamy jeszcze zniesienie zewnętrzne tej korekty dwieście procent i, e, przepraszam, tej korekty dwieście procent i tutaj nachodzi również zniesienie zewnętrzne tej korekty, która miała miejsce w piątek. Ale właśnie dojście tu i ewentualna zmiana nie muszą oznaczać końca tego wzrostu, ponieważ no, znowu próbując tak sobie trochę to po, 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 poprognozować, no widzimy, że zatrzymanie się w tych rejonach i zejście też będzie idealną sytuacją do utworzenia tutaj korekty pędzącej jeden do jeden, po zejściu w okolice znowu sześćset tam trzy, gdzieś mniej więcej, i wówczas mógłby być, odbyć się mocniejszy ruch do góry. Ale tak jak powiedziałem, wykres dzienny każe nam raczej patrzeć na nowe szczyty, natomiast schodząc na wykres intra, bardzo tutaj są ciekawe poziomy około sześćset dwadzieścia pięć, sześćset trzydzieści, tysiąc sześćset dwadzieścia pięć, tysiąc sześćset trzydzieści, które mogą być jakąś, jakąś wygenerować no, zatrzymanie tego wzrostu, który moim zdaniem na początku sesji, co najmniej poniedziałkowej, powinien mieć miejsce. Wracając teraz do naszego rynku w ujęciu tym większym, na wykresie tygodniowym indeksu W I G zbliżona, e, zbliżony układ, z tym, że tu widać wyraźniej, że jest taki, no jak widzimy, ten dolny cień i zatrzymuje się minimum tego dolnego cienia z tego tygodnia jest znacznie wyżej aniżeli minimum sprzed dwóch tygodni. Ale układ, można powiedzieć, taki sam i tu jak widzimy idealnie też pasuje do korekty pędzącej. Też mamy harami, no i teraz czekamy na to potwierdzenie. Tak jak powiedziałem, piątek był dniem wolnym dla Wielkiej Brytanii, to, to, to spowodowało, że e, i DAX był taki niemrawy. To jedyny rynek, tam, który, na który zawsze <laughs> można liczyć, to S and P. E, Czyli, czyli tutaj sytuacja bardzo, bardzo podobna. No, moim zdaniem wszelkie znamiona do tego, że mamy tu jakąś korektę pędzącą i wyjście do e, poziomu cztery tysiące czterdzieści dziewięć tysięcy do tych okolic jest jak najbardziej realne, a to znowu w dłuższej perspektywie no, pokazywałoby no, możliwość, że mamy tutaj jakiś, powstałby jakiś impuls wzrostowy. Pytanie teraz, bo z racji tego, dokąd, jeżeli doszedłby do czterdziestu dziewięciu, czy to jest impuls wzrostowy pierwszy, po którym będzie korekta i potem fala C i dojście do poziomu pięćdziesiąt pięć tysięcy, do tego okolic, czy tutaj no, jest jakiś inny wachlarz większej korekty e, tej takiej jak gdyby, no nazwijmy pędzącej, czyli mamy po pierwszym spadku A, jakieś B i teraz C. No trudno tu jest, będzie to prognozować, ale Podstawowy wariant w tej chwili wyjście na nowe szczyty, a potem no mimo wszystko ee, szansa na to, że spadki będą jeszcze w tej chwili tylko korektą. Jak to będzie, zobaczymy. Kolejny M W I G. Tutaj sytuacja bardzo zbliżona, układ sam rzuca się w oczy, więc nie ma co się rozwodzić. Jedyny, jedyny, jedyna różnica, powiedziałbym, między tym a indeksem M W I G-u, a W I G-u i W I G-u dwadzieścia jest ta, że nie mamy tutaj korekty jeden do jeden, ale zwróćmy uwagę, mamy po tej dużej korekcie tutaj zejście na małej korekcie, wyjście na nowy szczyt i zejście do tych samych poziomów. Nie mamy przebicia, mamy tutaj coś w rodzaju harami, no i, i, i teraz czekamy na jakiś ruch potwierdzający, czyli tutaj może nie, że mamy korektę pędzącą jeden do jeden, ale też mamy tutaj układ takiej korekty, po której powinniśmy iść na nowe szczyty. Teraz przejdźmy do wykresów zachodnich indeksów. W tym tygodniu DAX utworzył kolejną białą świecę, z tym, że właściwie i otwarcie, i zamknięcie zbliżone do tych z poprzedniego tygodnia. No tutaj cały czas odbywa się walka, ale układ takich dwóch świec jest układem, który, który no wskazywałby na możliwość mimo wszystko próby dalszej, dalszego ruchu w górę. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to cały czas pamiętamy, że mimo iż tutaj pokazała nam się i powstała formacja zasłony ciemnej chmury, po niej głęboka luka. W tej chwili ta luka została już zamknięta, ale cały ten spadek nie wybił zasięgu overbalansu i nie wybił tutaj tego dołka, ostatniego potwierdzonego dołka w rejonie około dziesięć tysięcy trzysta. A więc to każe patrzeć nam na ten wykres jako na trend wzrostowy, w którym mamy no, największe prawdopodobieństwo jego kontynuacji, wyjścia na wyższe szczyty do okolic jedenaście tysięcy siedemset. Oczywiście teraz na poziomie około jedenastu tysięcy znajduje się dość istotna strefa, dość istotny poziom, który może sprawić, że rynek będzie próbował tu wygenerować jakiś ruch spadkowy. Czy on będzie skuteczny na tyle, żeby wybić te dołki i tym samym potwierdzona już jak gdyby zasłona ciemnej chmury naprawdę zadziałała, to jest oddzielna sprawa, bo możemy mieć też tutaj jakiś ruch korekcyjny w wielkości powiedzmy podobnej do tej, tej świecy, po czym dalszy ruch do góry. Patrząc na wykres intra na DAX-ie, zwróciłbym uwagę, że po tym spadku tutaj, który miał miejsce na koniec kwietnia, mieliśmy ruch do góry i teraz znowu bardzo ciekawe poziomy są właśnie w okolicach pierwszy tutaj gdzieś na poziomie dziesięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt, do którego już podchodzi indeks. Dlaczego? Tu mamy sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent zniesienia. Tu mamy taką formację jak gdyby diamentu, czyli mamy no wyraźnego pinbara po dwóch mocnych i potem dalszy spadek, czyli to jest na pewno poziom, którym, na którym po, podaż czeka, więc tutaj jest sto sześćdziesiąt jeden plus ten diament idealnie pasuje, natomiast troszeczkę dalsze wyjście, bo tutaj jest również jeszcze kilka geometrii, natomiast poniżej, powyżej e, tych geometrii mamy strefę wynikającą tutaj z tego szczytu, z tego maksa e, i e, co jeżeli w tych rejonach rynek DAX zawróci? No, pierwszy wariant, ten podstawowy, no to będzie, że mamy falę, jakiś spadek, nazwijmy falę A, falę B i wchodzimy w falę C, która powinna zejść co najmniej do dziesięciu tysięcy dwustu, ale zwróciłbym tutaj uwagę wtedy, gdy jeżeli to się odegra w okolicach jedenastu tysięcy, nastąpiłby wzrost, no to wówczas też patrząc na to, jak rośniemy, czyli zobaczmy impuls, korekta pędząca i teraz dojście tutaj do tych poziomów, czyli po środku mamy jak gdyby korektę pędzącą, to razem dawałoby nam taki wymiar, bym bardziej powiedział, korekty większej, czyli takiej trójkowej. W związku z tym przy obróceniu się w rejonach jedenastu tysięcy punktów, bardzo istotnym moim zdaniem będzie tutaj ten poziom, czyli okolice dziesięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt, dziesięć tysięcy osiemset, ponieważ tu będziemy mieli znowu równość z tą korektą, która do tej pory była największą korektą w tym całym ruchu wzrostowym. Więc to są takie moje prognozy, że mimo wszystko poniedziałek powinien być wyższy, ale tu są bardzo ważne, ciekawe poziomy, na które trzeba by było zwrócić uwagę. A wracając do dłuższego terminu, został nam jeszcze S and P, tak jak powiedziałem, wieczna, wieczna, tam można zawsze liczyć na byki w dobrej nadziei. Po pinbarze, który ukształtował się w ubiegłym tygodniu, spadkowym pinbarze, silnym pinbarze, odbijającym się od strefy zarówno oporu, jak i poziomu zniesienia sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent. W tej chwili mamy białą świecę, która nie zanegowała tego pinbara, ale, ale ma na to szansę, tym bardziej, że na przykład taki Nasdaq wyraźnie zanegował już tego pinbara, znaczy zanegował w tym sensie, że wyszedł na nowy szczyt. W ogóle Nasdaq jest tak już blisko tych szczytów tutaj, od których zaczął się spadek, że tam można po prostu nawet już patrzeć, że, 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 że wyjdzie aż na te nowe szczyty. Jak to tu będzie? No, wszystko jest możliwe, ponieważ możemy mieć tą świecę i, i tą tutaj świecę jako korektę pędzącą i teraz rozpoczyna się wysoki impuls i No też by mogło być, ale nie będziemy to, to w ten sposób prognozowali. Co, wydaje się bardzo, bardzo prawdopodobne, że jednak rynek będzie chciał wyjść nad tego pinbara, trzy go tygodniu, na tygodniówce zaneguje, tego nie wiem. I, i nie podejmę się takiej decyzji, ponieważ możemy mieć wyjście, dojście tu do okolic trzy tysiące, trzy tysiące trzydzieści, trzy tysiące czterdzieści, no tutaj do rejonów jak gdyby strefy na koronę i powrót, co w tygodniu znowu da nam na przykład jakiś cień, ale na tę chwilę wygląda, że no idziemy dalej do góry. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to tutaj widzimy po korekcie tutaj takiej prostej mamy znowu coś, co jest moim zdaniem impulsem. I teraz jeżeli się przypatrzymy, tu korekta pędząca w małym wydaniu, a tu korekta pędząca w dużym wydaniu. No wszystko tutaj te znaki wskazują, że rynek ten powinien iść do góry i wybijać nam, i wybijać nam tutaj co najmniej do tych okolic tej strefy, czyli tak jak powiedziałem około trzy tysiące trzydzieści, trzy tysiące trzydzieści punktów. E, oczywiście po drodze możemy mieć jeszcze jakieś cofnięcie i rynek zawędruje na przykład wyżej, tak? Dojdzie tutaj do trzech tysięcy stu pięćdziesięciu, bo tego to my nie wiemy. No w tym wzroście, gdyby miał się tu ukształtować impuls, to mamy falę pierwszą, mamy falę drugą i być może falę trzecią, ale równie dobrze możemy mieć pierwszą, teraz A, B, C jako cała druga i dopiero impuls, tak? No, tak jak powiedziałem, mamy dużo tutaj układów korekt jeden do jeden pędzących, więc tu również może się coś takiego wyrysować. To jest jeżeli chodzi o spojrzenie na intra, natomiast w tym wydaniu dziennym no, należy zakładać, że indeks pójdzie na nowe szczyty. No i teraz tutaj pierwsze, pierwsze takie istotne, pierwszy istotny opór niewątpliwie to jest trzy tysiące trzydzieści, a potem kolejny z silnych, silnych tych oporów, no to tu są te okolice, tak bym nazwał też tutaj, o, bym zrobił to może troszeczkę szerzej ze względu na tą świecę taką ala ten właśnie diament też, co prawda no nie jest on w kolorze białym, ale też tutaj cień, tutaj też ten szczyt, a więc tu okolice trzy tysiące sto pięćdziesiąt. I, no i tak to należy, ja tak to widzę, tak patrzę na ten wykres i tak patrzę na układ, jaki na S and P mamy, czyli tak naprawdę docelowo właściwie każdy jeden z omawianych indeksów pokazywał, według takiej technicznego podejścia daje nam podstawy do tego, aby, aby zakładać nowe szczyty na, na każdym jednym, tak? Nigdzie nie został złamany overbalance, są układy, tak jak na indeksie W I G czy W I G dwadzieścia jeden do jeden, tak jak na S and P również jeden do jeden.
Więc to są elementy, które wskazują, że wszystkie rynki powinny jeszcze dalej iść do góry i kontynuować te wzrosty w przyszłym tygodniu. Aczkolwiek, tak jak pokazywałem na DAX-ie i na, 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 na naszym indeksie WIG dwadzieścia, sam początek tygodnia, poniedziałek, może być dojście właśnie do tych ważnych poziomów i próba wejścia w jakąś korektę spadkową. No, gdyby ona się rozwinęła, no to sytuacja nam ulegnie zmianie i wtedy będziemy mieli tutaj po wyjściu na szczyt na razie, no bo w tej chwili zawsze może być coś takiego, że tu w okolicach tej tak zwanej poprzez cień strefy na koronę, czyli tu gdzieś te dwa dziewięćset pięćdziesiąt, może się, czy, czy nawet na podwójnym szczycie, no zakończyć ten spektakl byczy i rozpocząć jakiś, jakiś ruch spadkowy, ale to, to do tego nie jesteśmy nigdy w stanie przewidzieć, możemy tylko strzelać na to, natomiast patrząc obiektywnie na wykres, no powinniśmy dostrzegać, że ten powinien tutaj, tak jak i wszystkie dziś omawiane, powinien wyjść na nowy, na nowy szczyt. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.